Wiedzieliście, że to miasto praktycznie zniknęło z mapy w zaledwie dziewięćdziesiąt minut? Jesteśmy w Emmerich am Rhein. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zniszczono tu dziewięćdziesiąt siedem procent budynków. A dzisiaj?
Dziś stoi tutaj niemieckie Golden Gate i najdłuższa promenada nad Renem. Cześć, ja jestem Adrian i zapraszam Was na małą podróż po Emmerich.
To bez wątpienia ikona regionu. Rheinbrücke Emmerich. Otwarty w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, do dzisiaj dzierży tytuł najdłuższego mostu wiszącego w Niemczech. Cała przeprawa ma imponujące tysiąc dwieście dwadzieścia osiem metrów długości, z czego ponad osiemset metrów to sama konstrukcja wisząca, a jego dwa potężne pylony wznoszą się na siedemdziesiąt pięć metrów. Dlaczego nazywamy go niemieckim Golden Gate? Spójrzcie na tę konstrukcję i charakterystyczny czerwony kolor. Podobieństwo do San Francisco jest naprawdę uderzające, szczególnie gdy rzekę spowija poranna mgła. Promenada w Emmerich uchodzi za najpiękniejszą nad całym Dolnym Renem. Ma ponad kilometr długości i jest całkowicie wolna od ruchu samochodowego. Ren w tym miejscu jest niezwykle ruchliwy. To jakby wodna autostrada Europy. Zobaczycie tu ogromne barki transportowe płynące z Rotterdamu w głąb Niemiec i odwrotnie, a czasem nawet potężne holowniki. Życie miasta toczy się w rytm tych przepływających gigantów. Spacerując wzdłuż wody natkniecie się na Gefallenendenkmal, czyli Pomnik Poległych. Pomnik ten upamiętnia mieszkańców Emmerich, którzy zginęli podczas wojen. W mieście tak boleśnie doświadczonym przez bombardowania, ten monument ma szczególne znaczenie. Przypomina o cenie pokoju i o tym, jak kruche może być miasto w obliczu wielkiej historii. Jeśli chcecie zrozumieć, czym jest dla miasta woda, musicie zajrzeć do Rhein Museum. Zobaczycie tu ponad sto pięćdziesiąt precyzyjnych modeli statków, poznacie historię rybołówstwa i żeglugi. Niestety w piątek, gdy byłem w Emmerich, muzeum było zamknięte, więc nie mogłem wejść do środka. Na ekranie możecie zobaczyć dni i godziny otwarcia, a cena za wstęp to tylko cztery euro.
Zgłodnieliście? Na obiad lub kolację proponuję przyjść do Jay's osiem pięć dwa, znanego z luźnej atmosfery i świetnego jedzenia. To idealny punkt, żeby zjeść burgera lub stek, mając widok na most. Możecie zobaczyć menu oraz godzinę otwarcia. Ciekawostką jest, że nazwa restauracji nawiązuje do numeru drogi wodnej Renu. Niestety ja byłem w Emmerich wczesną porą, więc zaszedłem do innego miejsca na kawę i drobne śniadanko. A mianowicie zapraszam Was do kawiarni Grootmoeder. Sama nazwa oznacza babcię i dokładnie tak się tutaj poczujecie, jakbyście byli u babci. To kawiarnia w starym, dobrym stylu z przemiłą obsługą. Ja osobiście wziąłem sobie latte, kosz owoców i dwa croissanty, za które wyszło jedenaście pięćdziesiąt euro. A wyszedłem najedzony i zadowolony. Możecie sami zobaczyć, jak wygląda menu, a z dodatkowych opcji to można również stworzyć swój własny deser. W lutym to najlepsze miejsce, żeby ogrzać się po spacerze nad wiecznym Renem. Zostały nam jeszcze dwie rzeczy do zobaczenia przy promenadzie. Sankt Martinir to jeden z nielicznych budynków, który mimo ogromnych zniszczeń zachował swój historyczny majestat. Tuż obok niego stoi rzeźba Der Rheinfischer, czyli rybaka reńskiego. Ten odlany w brązie mężczyzna patrzący na wodę to hołd dla dawnych mieszkańców Emmerich. Przez wieki to właśnie rybołówstwo, a szczególnie połów łososia było głównym źródłem utrzymania miasta. Rybak patrzy na Ren, bo to rzeka dawała życie i pracę. A na zakończenie dla kontrastu niedaleko znajdziecie Christuskirche. To serce gminy ewangelskiej. Architektura tego kościoła idealnie wpasuje się w nowoczesny charakter odbudowanego miasta. Jest prosty, jasny i skromny, stanowiąc ważny punkt na mapie duchowej Emmerich.
Widokiem, jaki rozpoczęliśmy nasz odcinek, tak też skończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i napisać w komentarzu, jak oceniacie to miasto, jak oceniacie most, czy zrobił na Was tak samo duże wrażenie jak na mnie. I wyczekiwać następnego odcinka z kolejnego miasta Dolnego Renu. Dzięki, że byliście ze mną. Trzymajcie się. Cześć.